Hej, hej, witam serdecznie w tym rozkładzie. Dzisiaj zobaczymy sobie, co myśli, co czuje. Będzie to ogólny rozkład miłosny dla relacji, również dla tych relacji, które nie są jakieś tam bardzo bliskie czy, czy bardzo miłosne, no ale generalnie masz kogoś, o kim myślisz, o mężczyźnie, który jest w twoim życiu, także również właśnie dla takich relacji ten rozkład jest przygotowany. Także serdecznie zapraszam. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, także warto posłuchać. No a tymczasem spójrzmy sobie od razu, jak on cię w tym momencie postrzega. No i tutaj dziewiątka pentakli to jest karta, która nam ten rozkład otwiera. Dziewiątka pentakli, no karta, która od razu mówi nam o tym, że jest to karta samowystarczalności, stabilności, pewności siebie. E, czyli jakby symbolizuje kobietę, która radzi sobie sama, jest niezależna, atrakcyjna i w oczach innych ma wszystko poukładane. To jest karta statusu, prestiżu, dobrego wizerunku i tego, że ktoś widzi w tobie osobę, która no, ma własne życie i nie potrzebuje nikogo, by czuć się spełnioną. E, więc można by rzec tak, no, on może uważać, że jesteś trudna do zdobycia, albo że nie dasz się łatwo kontrolować. On może mieć wrażenie, że jesteś ponad nim, że masz lepszą sytuację finansową, społeczną, albo po prostu większą siłę wewnętrzną. I to może powodować u niego lekkie dystansowanie się, bo faceci często boją się kobiet, które mają swoją niezależność. Więc ta pierwsza karta w tym rozkładzie mówi o tym, jak on cię postrzega i to pokazuje, że w jego oczach jesteś kobietą, która ma siłę, ma styl i swoje życie pod kontrolą. To nie jest obrazek dziewczyny, która go potrzebuje, tylko kogoś, kto radzi sobie sam. I właśnie to go przyciąga. I onieśmiela również jednocześnie. Facet często marzy o niezależnej kobiecie, no ale gdy ją dostaje, to włącza mu się lęk, że, że nie jest wystarczający, żeby ją, żeby przy niej błyszczeć. I to postrzeganie może powodować, że będzie chciał cię zbić z piedestału drobnymi docinkami, dystansem, testami, albo wręcz przeciwnie, zacznie robić z siebie większego niż jest, żeby nie wypaść blado. Zależnie od jego charakteru może to przybrać formę podziwu albo rywalizacji. Co więcej, dziewiątka denarów pokazuje też, że może traktować cię jako nagrodę, ktoś, kogo dobrze mieć u boku, bo inni będą mu zazdrościć. I to już jest bardzo męska logika. Czyli zamiast po prostu cieszyć się relacją, on może myśleć o tym, co mu daje twój wizerunek na zewnątrz.
Jest to również aspekt dystansu, bo skoro jesteś samodzielna, to on może zakładać, że nie potrzebujesz faceta. I dla wielu mężczyzn to jest trudne do przełknięcia, no bo wolą czuć, że są niezbędni i tacy potrzebni w tym wszystkim. Jeśli on ma niską samoocenę, to ta karta pokaz- pokazuje, że będzie próbował bronić swojego ego, unikając zaangażowania, no bo czuje, że i tak nie dorówna twojej sile. Możesz też zauważyć, że on balansuje między zachwytem a dystansem. Może mówić innym, że jesteś wyjątkowa, a przy tobie udawać, że nie rusza go to. To jest taki mechanizm obronny. Facet woli grać chłodnego, niż przyznać, że jest pod wrażeniem. W praktyce oznacza to, że na tym etapie on może być bardziej obserwatorem niż inicjatorem. Analizuje, porównuje siebie do ciebie, myśli, czy dorasta do twojego poziomu. Często w takich sytuacjach kobieta czuje, że coś jest nie tak, bo zamiast prostego działania pojawia się dziwny chłód, niekonsekwencja albo poczucie, że facet trzyma dystans. No i jest to coś, co no poniekąd jest trafne, a z drugiej strony e, jakby jest pokłosiem trochę czegoś innego niż takiej prostej, e, prostej e, niekonsekwencji czy, czy właśnie tego chłodu wynikającego chociażby z braku emocji, bo to nie o to chodzi. Paź Pentakli na pozycji drugiej. Tutaj karta, która pojawia się jako odpowiedź na to, co naprawdę o tobie, o tobie myśli w tym momencie. No dlatego, że jest to rozkład taki raczej codzienny, więc mówimy tutaj o, tej, o tych bardziej, wiesz, takich aktualnych myślach. One mogą się za jakiś czas zmienić. Natomiast rozkład jest bezterminowy, więc ono to jakby obowiązuje, nieważne kiedy ten film oglądasz. Paź denarów to energia początku, energia nauki, niepewności i powolnego testowania gruntu. Więc to jest karta, która symbolizuje kogoś, kto jeszcze nie ma doświadczenia, ale jest ciekawy i trochę nieśmiały. To jest karta praktycznych, ale małych kroków. Zainteresowania, które dopiero się rozwija. Myślenia o przyszłości w bardzo taki wstępny sposób. To znaczy, on może o tobie myśleć jako o kimś, od kogo może się czegoś nauczyć, kto jest na wyższym poziomie. W jego głowie pojawia się chęć, żeby sprawdzić, czy ma, czy ma szansę. Stąd mogą być drobne gesty, niekonsekwentne, niepewne. Może pisać coś banalnego, zamiast wprost pokazać uczucia. Wiesz, będzie pisał hej, co tam, zamiast jakichś konkretów, że spotkajmy się, pogadajmy. To będą takie bardziej podchody, można by rzec. Więc Tutaj pojawia się energia pazia, który jest niedojrzały. On nie ma w głowie spójnego, dorosłego obrazu waszej relacji. Bardziej podchodzi do tego jak uczeń, który, można by rzec, próbuje coś zrozumieć, ale jeszcze mu brakuje odwagi i wiedzy. To pokazuje, że zamiast pewnych deklaracji w jego myślach dominują pytania, testowanie, e, sprawdzanie reakcji. E, On może myśleć o tobie jako o kimś wartościowym, ale jednocześnie niedostępnym, bo w połączeniu z poprzednią kartą, czyli dziewiątką denarów, ty jawisz się jako kobieta silna i samodzielna, a on stawia siebie w roli kogoś mniej doświadczonego i taki kontrast sprawia, że w jego myślach dominują wątpliwości, czy ma wystarczająco do zaoferowania, czy spełni twoje oczekiwania. Możliwe, że to jego myślenie o tobie nie ma jeszcze kształtu poważnych planów. Bardziej traktuje cię jako wyzwanie albo możliwość, ale bez konkretnej wizji. Stąd mogą pojawiać się zachowania dziecinne. Na przykład dużo małych, nieistotnych gestów zamiast poważnych działań. Facet w tej energii często zamiast jasno powiedzieć, co czuje, pisze wiadomości bez treści, lajkuje twoje zdjęcia, odzywa się wtedy, kiedy jemu wygodnie. Bo sam jeszcze nie wie, czego dokładnie chce. W jego głowie może też istnieć pewien rozdźwięk. Z jednej strony wie, że jesteś wartościowa, no a z drugiej próbuje się sam uspokoić, że może nie musi się aż tak starać. To jest typowe męskie myślenie obronne. Facet zamiast przyznać się, że boi się odrzucenia, woli w głowie umniejszać relacji. Że wiesz, myśleć sobie w stylu, to tylko znajomość, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i sam Paź mówi w tym miejscu też, że jego myśli są mocno skupione na tym, co tu i teraz, a nie na dalekiej przyszłości. Więc można by rzec, że mamy taki krótkoterminowy obraz aktualnie, w sensie i w jego głowie jest krótkoterminowy obraz odnośnie tej relacji. On nie zamierza raczej jej jakoś tam, wiesz, póki co mega rozwijać. To jest ktoś, kto myśli o tobie bardzo pozytywnie w takim sensie, że jesteś, wiesz, samodzielna, że ty nie potrzebujesz w sumie tego mężczyzny tak do końca, że ty poradzisz sobie sama świetnie. Że on musi być bardzo... musi być partnerem, żeby sprostać temu, co oczekujesz. No i tutaj mówiąc jasno, jakby to, że oczekujesz partnerstwa czy, czy relacji na równym poziomie, no to jest coś, co jest takim chyba minimum, nie? Więc, więc nie wiem, tutaj jakby może on w poprzednich relacjach miał partnerki, które były mniej jakby jednak wymagające pod tym względem, czy, czy bardziej jakby przymykały oko. No i przez to nauczył się źle, to znaczy nauczył się tak, że nie trzeba dużo dawać, żeby mieć partnerkę, a to okazuje się, że jednak trzeba dać z siebie trochę więcej. Chociażby te minimum właśnie. Mamy asa mieczy na pozycji trzeciej jako jasność, jako przełom, konkretna myśl albo decyzja. Na trzeciej pozycji mamy pytanie, co on czuje świadomie do ciebie. I tutaj jest ciekawa karta. To znaczy as mieczy pokazuje, że on może mieć w sobie decyzję, że musi przyciąć swoje emocje i spojrzeć na sprawę racjonalnie. To znaczy w tym wszystkim, co między wami się wydarzyło, czy aktualnie się dzieje, on zauważył, że ty no, w pewnym sensie nie jesteś tak emocjonalna. Czy jakby nie, nie dajesz się tak łatwo zmanipulować emocjami. To nie jest tak, że wiesz, poczujesz trochę e, zawirowanie w sercu, motylki w brzuchu, no i zaraz jesteś, że tak powiem, na każde wezwanie. No i on stwierdził, patrząc na to, że nie może być tak poległy, że musi patrzeć również bardziej logicznie, co mu dajesz, czego, co zabierasz, co z tego ma. Więc as mieczy pokazuje, że on raczej nie dopuszcza do siebie pełni emocji w tym momencie. Zamiast tego próbuje je zrozumieć i podporządkować logice. To jest uczucie jakby filtrowane przez rozum. Co ja z tego mam? Czy to się opłaca? Czy to jest mądre? Facet nie przyznaje się sam przed sobą do uczuć. Tylko je racjonalizuje. No ale w tym miejscu to też jest pokłosie tego, co powiedziałem wcześniej, czyli gdzieś tam tego, że on zauważył, że, że ty nie jesteś na każde wezwanie, kiedy lekko się, powiedzmy, zauroczysz, czy, czy relacja jest głębsza. No więc też jakby z tego wynika to, że stara się być mniej uczuciowy, bardziej logiczny. No ale tak jak powiedziałem wcześniej, to jest też nie to, że on nie, nie kocha, czy, czy nie czuje, ale w tym momencie stara się być bardzo Stawiać na logikę. Zobaczmy dalej. Na pozycji czwartej mamy siłę jako kartę e, mówiącą o tym, co czuje podświadomie. Czyli mniej, no bo świadomie chcę kontrolować emocje, chcę być logiczny, chcę na ciebie teraz patrzeć tak, jakby oceniał cię, wiesz, w sądzie. Jakie są fakty, jakie są e, prawa, obowiązki i tak dalej. I na tym, na tej podstawie decyduję, co dalej z tą relacją. No ale podświadomie może być coś innego. I właśnie o tym mówi siła. Siła to karta wewnętrznej energii, panowania nad emocjami, ale też tłumienia instynktów. To jest karta, która symbolizuje pociąg fizyczny, fascynację, a jednocześnie próbę utrzymania kontroli. No i właśnie, podświadomie to jest karta, która mówi o napięciu między sercem a rozumem. O tym, że ktoś coś mocno czuje, ale nie chce dać się temu ponieść. Więc wiesz, tutaj jakby mamy jasność sytuacji. Karta siły pokazuje, że on pod powierzchnią, pod powierzchnią tego, tego, tej chłodnej analizy jego w rzeczywistości kryją się intensywne emocje i duży pociąg. No tylko wiesz, jeśli między wami powiedzmy jest teraz gorszy okres, albo jest jakaś kłótnia, jest moment, w którym jest zgrzyt, no to on nie będzie chciał pokazać, że on, wiesz, dalej e, ma pociąg, że jesteś super, że on ciebie uwielbia. Bo to postawiłoby go pod ścianą, prawda? E, więc w tym momencie stara się logicznie, chłodno podejść do tej e, sytuacji, no ale w rzeczywistości kryją się za tym bardzo intensywne emocje. E, podświadomie on jest pociągany, zarówno emocjonalnie, jak i fizycznie. I to dużo mocniej, niż chce się do tego przyznać. To jest taka, no typowa, można powiedzieć, sytuacja, w której facet w głowie świadomie mówi sobie, to tylko sympatia, nie przesadzajmy, a podświadomie nie może przestać o tobie myśleć, czuje napięcie, niepokój, ciągnie go. To tłumaczy, dlaczego jego zachowania mogą być niespójne. Karta siła wskazuje też na mechanizm tłumienia, to znaczy on podświadomie czuje, że chciałby się zaangażować, ale świadomie zakłada blokady, żeby nie dać się porwać. I efekt to takie, wiesz, ciągnie odpycha, ciągnie odpycha. Raz blisko, raz z dystansem. To nie jest typowa manipulacja, tylko jego wewnętrzna walka. No ale to na dłuższą metę nie może mieć miejsca. I myślę, że to wiesz. Podświadomie on czuje, że masz na niego wpływ, który go przerasta.
Sama w sobie siła to też karta obrazu ego mężczyzny. On może mieć problem z tym, że kobieta wywołuje w nim emocje, nad którymi nie panuje. Dla wielu facetów to jest bardzo trudne, tak? No bo jakby, wiesz, dużo facetów ma takie zaściankowe myślenie w stylu, że coś tam, e, nie wiem, kobiety są jakimś słabszą jednostką i, i z tego może wynikać, że wiesz, no przecież oni muszą być silniejsi. No właśnie, nie do końca tak jest. Więc tutaj jakby się spotyka coś, co nazywa się e, zdarzeniem ze ścianą, nie? Zrealizowaniem tego, że jednak jest trochę inaczej, niż oni sobie to wyobrażali. Zobaczmy na pozycję piątą, karta sprawiedliwości, także ciekawa karta. Tak naprawdę karta prawdy, karta takiej, można powiedzieć, równowagi, konsekwencji, odpowiedzialności. To znaczy, na piątej pozycji pytamy, czego on pragnie od tej relacji. I sprawiedliwość pokazuje, że jego pragnienia są, e, są bardzo racjonalne, a nie emocjonalne. On chce, żeby wszystko było uczciwe. Ale ta uczciwość jest rozumiana po męsku. Czyli żeby on sam nie musiał ponosić strat. To jest pragnienie równowagi, ale często takiej, w której to kobieta bierze na siebie ciężar emocji, a on pozostaje w pozycji obserwatora. On może pragnąć relacji, która jest uporządkowana, w której nie ma chaosu ani presji. To znaczy, że chce, żeby wszystko rozwijało się spokojnie, krok po kroku, bez stawiania mu ultimatum. Jego pragnieniem jest brak komplikacji. A jeśli coś go przerasta, to będzie, będzie gdzieś tam wołał o, znaczy wolał odciąć emocje, niż ryzykować utratę kontroli. Sprawiedliwość często wskazuje, że mężczyzna chce relacji, która nie zaburza jego planów, obowiązków. Możesz zauważyć, że pragnie pogodzić wszystko, ciebie, pracę, znajomych, swoją wygodę. On nie chce z niczego rezygnować. Dlatego może stawiać sprawę w stylu albo akceptujesz mnie takim, jakim jestem, albo nic z tego. To jest pragnienie uczciwości, które może oznaczać, że chce uniknąć odpowiedzialności za twoje oczekiwania. On może chcieć mówić jasno, nie mogę dać ci więcej i uznać, że to wystarczy, żeby być fair. Z jego perspektywy to uczciwe, ale dla, ale dla kobiety to jest często po prostu brak zaangażowania. I jest to ta czerwona flaga, którą no ciężko ominąć.
Podświadomie poprzez tę kartę, no tutaj widać też, że on pragnie uniknąć chaosu i skrajnych emocji. On nie chce kłótni, nie chce dramatów, ale nie dlatego, że dąży do harmonii, tylko dlatego, że nie lubi konfrontacji. W praktyce oznacza to, że może wycofać się, gdy poczuje presję, zamiast wziąć odpowiedzialność. I, i być może w niektórych relacjach, które tutaj jakby, które, znaczy w sensie może w twojej relacji już nastąpiło to w pewnym sensie, nie? Brak konfrontacji sprawił, że brak kontaktu, czy, czy gorszy kontakt. Na pozycji szóstej mamy dziewiątkę kielichów. Jest to karta, która pokazuje nam to, co, czego się boi w tej relacji. I tutaj dziewięć kielichów to, to karta komfortu, zadowolenia z tego, co się ma. I niechęci do wychodzenia poza strefę wygody. Więc to jest karta, która mówi jasno, on boi się, że twoja obecność wprowadzi zamieszanie w jego wygodne, dobrze znane życie. To jest karta faceta, który lubi, żeby było im dobrze, ale bez wielkich zobowiązań. Związek wymaga kompromisów, a jego lękiem jest właśnie to, że musiałby z czegoś zrezygnować. On może mieć obawę, że bycie z tobą zmusi go do dorastania, a on teraz woli mieć pełną kontrolę nad swoją swobodą. Typowe w tej karcie jest to, że facet boi się utraty wolności kawalera. Nawet jeśli deklaruje, że chce relacji, to w głębi serca przeraża go, że straci możliwość robienia rzeczy tylko dla siebie. Mm. Dziewięć kielichów pokazuje też lęk przed tym, że w związku nie będzie już tak łatwo jak w singielskim życiu. On teraz może czuć, że ma wszystko, czego mu potrzeba, znajomych, pracę, hobby, swój rytm dnia i boi się, że wejście głębiej w relację odbierze mu tę równowagę. To jest strach nie o ciebie konkretnie, ale o utratę własnej wygody. Wygody, o którą widać w tym rozkładzie, on tak mocno jednak walczy, zabiega. Eee, I to tutaj widać bardzo mocno. Zostały nam trzy ostatnie pozycje w tym rozkładzie. Trzy karty, które pokażą nam przede wszystkim to, jakie ma zamiary w kolejnym, w kolejnych kilku dniach, maksymalnie tygodniach, co może realnie zrobić i jaki kierunek ta relacja może obrać z jego strony. Czyli trzy ważne karty odnośnie przyszłości. Ale zanim to, chciałbym zaprosić Cię na stronę duchowy kierunek kropka p l, jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, e, jeśli masz jakieś pytanie, jakaś relacja męczy Cię, coś w Twoim życiu jest niejasne, to jestem w stanie pomóc i rozjaśnić drogę. Także zapraszam na czytanie prywatne na stronie duchowy kierunek kropka p l, link w opisie. Tymczasem sprawdźmy, co w przyszłości. Tak jak powiedziałem, jest to rozkład bardziej codzienny, czyli bardziej skupiający się na kilku kolejnych dniach i pewnie za jakiś czas, za kilka dni znów zaktualizujemy go, także to będzie kilka kolejnych dni, tak maksymalnie myślę, kiedy to oglądasz oczywiście. Także spójrzmy, co tutaj widać. Siedem mieczy na pozycji siódmej jako karta tego, jakie ma zamiary. No bo oczywiście mówimy o planach, czy mówimy o tym, co się stanie tutaj na pozycji ósmej, dziewiątej, ale też o tym, jakie ma zamiary. Bo to pokaże nam, czy to się rozjeżdża, czy nie. Siedem mieczy, karta ukrywania, kombinowania, unikania konfrontacji i nie grania w pełni uczciwie. To znaczy, to jest wyraźny sygnał, że jego intencje nie są proste ani transparentne. To nie znaczy od razu zdradę, ale wskazuje, że zamiary są pełne unikania, kombinowania i działania w półcieniach. On może mieć zamiar utrzymać relację, ale tak, żeby nie brać na siebie ciężaru odpowiedzialności. Typowe dla siódemki mieczy jest zachowanie daję ci na tyle, żebyś nie odeszła, ale nie tyle, żebyś mogła wymagać więcej. To jest strategia balansowania. I możesz zauważyć, że zamiast szczerości on będzie szedł w pół prawdy. Na przykład nie powie, że nie chce związku, ale też nie powie, że go chce. Zamiary są więc bardziej nastawione na przetrwanie niż na realny rozwój. To jest facet, który chce sprawdzić, jak długo może być tak, jak jest, tak jak mu wygodnie. I no w momencie, w którym, e, znaczy dopóki ty nie postawisz granicy, nie postawisz ultimatum, to on może tak działać. Bo to jest dla niego po prostu wygodne. Na pozycji ósmej mamy Królową e, Mieczy, czyli kartę już mówiąc bardziej wprost o jego działaniach, co realnie może zrobić w kolejnych dniach. Królowa Mieczy. Energia chłodu, dystansu, twardej logiki. Symbolizuje kobiecą siłę intelektu, ale w kontekście jego działań pokazuje, że on realnie zachowa dystans. Będzie ostrożny. To znaczy Jego działania nie, nie będą nacechowane emocjami, tylko chłodem i logicznym podejściem. No to jest to, co mówiłem na, na Asie Mieczy, nie? Poniekąd w tym sensie jest konsekwentny. O dziwo. E, także, także w tym sensie ma, ma ten plus, ale to bardziej plus dla niego, który bezpośrednio wynika z tego, jak, jak chce działać, więc jest dosyć e, to logiczne, że to, to się powtarza, nie jakby. E, myślę, że on może w praktyce unikać bezpośredniego kontaktu fizycznego czy emocjonalnego, a zamiast tego wybierać komunikację online, krótkie wiadomości, szybkie rozmowy. To jest sposób na kontrolowanie dystansu. Mimo to może dawać nadzieję. Tak jak powiedziałem wcześniej. Tutaj jest ta karta, która w tym rozkładzie daje nadzieję, że wiesz, no zaraz coś tam, zaraz będzie, zaraz będziemy jakoś tam, ale tego nie będzie. I to jest właśnie ten rozjazd, o którym mówiłem, pomiędzy planami czy, czy zamiarami, które w tym miejscu dosyć jasno pokazują nam takie właśnie nadzieję czy półprawdę, a faktycznym działaniem, które pokazuje raczej brak inicjacji. I na pozycji dziewiątej karta zamykająca rozkład, karta piątki buław, karta konfliktów. Jako karta tego, jaki kierunek ta relacja może obrać z jego strony. No i właśnie. Pięć buław wskazuje, że zamiast spokoju i harmonii z jego strony pojawi się więcej napięć. To nie musi oznaczać wielkiej kłótni czy zarwania, ale raczej stan ciągłego przepychania i walki o to, czyje zdanie i potrzeby mają być ważniejsze. On może wejść w tryb defensywny i każda twoja próba rozmowy o uczuciach czy przyszłości będzie odbierana jako atak. Zamiast spokojnej komunikacji mogą pojawić się sprzeczki, złośliwości, unikanie odpowiedzi. To wynika z jego wewnętrznego chaosu. Nie wie, czego chce, więc reaguje walką. Przynajmniej w tym, w tym momencie, nie? Bo tutaj cały czas mówimy o najbliższych dniach. Nie mówię, że cały czas tak będzie. Yy, także w ten sposób. Całkiem niewygodna energia. Natomiast no zobaczymy sobie za kilka dni, zaktualizujemy to i zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądało. Także serdecznie dziękuję na, na ten moment. Bardzo, bardzo dziękuję za obejrzenie do końca, bo skoro tu jesteś, to znaczy, że cały czas słuchasz, także bardzo mi miło. Dziękuję. Zachęcam do zostawienia oceny pod filmem, komentarza, jeśli masz taką ochotę. No i oczywiście zapraszam na stronę duchowy kierunek kropka p l, jeśli potrzebujesz czytania prywatnego. No a tymczasem dziękuję serdecznie, pozdrawiam i życzę pięknego dnia. Do usłyszenia. Hej!